To jest budynek komunalny, który jest wzniesiony w sześćdziesiąt dwa lokale mieszkalne z budżetu miasta. Chciałbym powiedzieć parę spraw takich danych technicznych. Ten budynek liczy trzydzieści pięć mieszkań jednopokojowych, czternaście mieszkań dwupokojowych i trzynaście mieszkań trzypokojowych. Ogólnie sześćdziesiąt dwa mieszkania o łącznej powierzchni dwa tysiące czterysta metrów, to znaczy, że średni metraż jest niespełna czterdzieści metrów kwadratowych. Budynek kiedyś był budynkiem powojskowym, jego przebudowa była gruntowna, także tutaj podziękowania dla wykonawcy firmy Selfa z Koszalina, która podjęła się tego zadania i muszę powiedzieć terminowo i bez żadnych problemów to zadanie wykonała.